Dzień dobry. No dzisiaj się wybieramy do takiej małej miejscowości położonej 11 km od Pafos, Coral Bay. Modnej, z plażami ładnymi. My w tej chwili jesteśmy, zaraz sobie tutaj odwrócę sobie kamerę, o, żeby Państwo zobaczyli tutaj to, co widzicie za mną. To jest plaża Potomia, to jest Potamia, to jakoś tak. To jest, proszę Państwa, część zatoki, właśnie ten Coral Bay. Samą plażę oczywiście Coral Beach pokażemy oddzielnie, ale i same miasteczko też. To jest miasteczko, które jest typowo turystyczne. W sezonie tętni życiem, kupę różnych knajp, sklepików, hoteli. Po sezonie przymiera, aczkolwiek tutaj jest również w okolicach sporo mieszka rezydentów i angielskich, i innych narodowości, także sporo się też dzieje i po sezonie. Tutaj przed nami jest taka knajpka, no najwyraźniej tutaj to są ich leżaki, co jest dosyć nietypowe, bo na ogół to są państwowe. Bardzo modna, znaczy inaczej, tu jest bardzo dużo ludzi zawsze, ale ja przypuszczam, ponieważ ja nie najlepsze opinie o tej knajpie słyszałem, więc bardziej tutaj ludzi bawi wybrzeże niż o, a tam, proszę Państwa, tam w dali to już jest właśnie Coral Bay. No to co, jedziemy do Coral Bay. Proszę Państwa, ja już praktycznie jesteśmy na wjeździe do samego Coral Bay. Ja tu się odwrócę. Przed nami jest rondo i na tym rondzie za chwilę na lewo skręcimy już w główną ulicę handlową Coral Bay. Ale tutaj, tak jak Państwo widzicie, przed samym wjazdem już macie pierwsze jakieś takie oznaki turystyczne, jakaś tawerna, Pizza Hut i Ocean Basket. No cóż, o tym to jest sieciówka z Frutti di Mare. No jest smacznie z tym, że proszę Państwa, wszystko mrożone. Wszystko mrożone, absolutnie. Tu nic świeżego nie podają. No i proszę Państwa, dojechaliśmy do ronda. Skręcamy w główną ulicę. No najpierw może się tak przejedziemy samochodem, żeby Państwo mniej więcej zobaczyli. No tu po prawej ręce Cyprus Bank z kolejką do bankomatu.
No jak widzicie, knajpa, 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 jakieś takie apteka ogólnodostępne, jakieś takie ogólne sklepy, szwarc, mydło i powidło, kapelusze, siateczki żeby coś z morza wyciągnąć i się bawić. Tu już się stuknęli. Hura.
Jest тебе.
Nic mnie, nic. No i sobie tak tu jedziemy, jest jakaś chińska knajpa i włoska i China restaurant. Dolce Vita knajpa. My będziemy teraz zjeżdżali w kierunku samej plaży, tej najbardziej znanej. No tak, tutaj z parkingu jest zejście do plaży. To jest ta właśnie znana plaża Coral Bay. A jakaś tam knajpka dalej. Tam widzicie już cypelek, jest tutaj bardzo urozmaicone, takie kamieniste, fajne wybrzeże. O, tam na górze ktoś ma wypasioną willę z ładnymi widokami. Powiem szczerze tak, mimo renomy tej plaży, ja nią przesadnie zachwycony nie jestem. Jest w dosyć głębokiej zatoce, wymiana wody na pewno jest tutaj nie najlepsza. Są plaże moim zdaniem w Pafos, w okolicach Pafos o wiele fajniejsze. Tutaj w okolicach Coral Bay no powstają takie małe właśnie jak tutaj osiedla willi. To jest absolutnie nowe. Tu są chyba jeszcze są nawet jakieś domy w sprzedaży. No i sporo terenów pod przyszłe budowy. A tu już macie Państwo kupione, zamieszkałe, ładna zieleń. Tu macie Państwo kolejne nowe osiedle. Pięknie położone, to trzeba przyznać.
Nad taką małą zatoczką z taką wspaniale przezroczystą wodą. No a tam właśnie też jest kolejna plaża, nawet nie pamiętam, jak ona się nazywa. To są właśnie takie małe plaże, ale to jest wszystko, no tam dalej, tam jest Coral Beach, a ta plaża nawet nie wiem, to jest częścią Coral Beach. A tu mamy taki lokalny, to nie jest kościółek, no, a miejsce modlitw. Śmiesznie rozwiązane. W jakiejś cerkwi wiszą ikonki. Kamień. No tu jest co prawda po cypryjsku, więc ciężko ten opis po grecku, tak? Po cypryjsku ciężko zrozumieć. Tak to wygląda od strony morza. Widok na plażę Coral Bay. Ach, tutaj po prawej ręce mijamy w tej chwili zasadniczo hotel, którego właścicielem jest firma deweloperska Leptos. No, notabene z którą mamy podpisaną umowę i w momencie, kiedy kupujecie Państwo jakąś nieruchomość od Leptos, dostajecie złotą kartę, która upoważnia z korzystania wszelkich tutaj atrakcji w tym hotelu, czyli tam spa, basenów itd. To taki mały bonusik do zakupu nieruchomości u Leptosa. W tej chwili będziemy wjeżdżać do samego miasteczka Coral Bay, mijając właśnie po prawej stronie plaży Coral Beach, czyli odwrotnie niż poprzednio przyjeżdżaliśmy. No i w tych uliczkach po prawej, po lewej stronie są same wille. Tu akurat w tej głównej części to są to już troszkę starsze wille, wcześniej zamieszkane, ale wokół Coral Bay cały czas powstają nowe małe osiedla. No jak widzicie, Same knajpy i same takie, no nazwijmy to ogólne sklepy. Trochę z pamiątkami, trochę takie no pod turystów typowo. Ale zanim my tutaj zatrzymamy się, a my się tu zatrzymamy na obiad w knajpie, w Sala tajskiej, którą mijamy, jeszcze Państwu pokażę. Pojedziemy kawałek drogą w kierunku Pei i zobaczycie jedyny w takiej najbliższej okolicy duży sklep. To już taki poważny sklep. To jest właśnie to, co nam się tutaj wyłania po prawej ręce. Filipopos. A my zostawiliśmy samochód na ukrytym parkingu obok głównej ulicy i idziemy tak od strony tylnej do restauracji Sala Thai.
Cienie tylko tutaj. Znaczy nie wiem, można i w środku, ale...
Przecież tam też jest cień z przodu, czy nie ma?
Możemy tu usiąść.
A możemy tu usiąść.
Tylko nie, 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 nie.
Hello! No. <laughs>
O, chodź tutaj usiądziemy, tu.
Proszę uprzejmie. Pani Ines pomarudziła, ale w końcu wybrała miejscówkę. Tak. Udaje, że jest zadowolona, a generalnie jest niezadowolona, bo ją...
Niam, niam.
Co?
Krzyczałeś.
Skrzyczałem, to jest za dużo powiedziane. Two large beer, ok? Carlsberg or Keo.
Husband? What you prefer? Husband?
<laughs> Carlsberg, Keo jest... Ok, maybe Carlsberg. W każdym razie ta knajpa jest jedyną knajpą orientalną, na którą my tutaj trafiliśmy na całej wyspie, gdzie kuchnia przypomina trochę Azję, a reszta nawet z taką bardzo elegancką Imperial w Pafos to szkoda swojego psa nawet zaprowadzić, bo otrują.
A jak Państwo widzicie, jakaś klinika z lekarzami. Później, co to jest? Wycieczki. Wycieczki i taksówki. Te żółte, Bóg wie co, to tam są niby meksykańska kuchnia. Za Ines za plecami włoska, w której nie byliśmy, ale chyba nie będziemy ryzykować. A ta bardzo przyzwoicie wygląda. O właśnie tak się nazywa Sala Thai. No, pora na piwo, bo są drobne, tylko 32 stopnie na podwórku, więc trzeba się nawodnić. Państwa zdrowie, nawadniamy się. No, generalnie ja menu dokładnie nie będę opowiadał. Jest wybór, jest. Ja zawsze biorę tu jedno. Taką sałatkę dużą, można się najeść. Ona się nazywa... No właśnie, jak ona się nazywa?
Ona village salad.
Thai Village Salad z krewetkami. To mnie bardzo wchodzi. Ceny drugich, o to jest, jak widzicie, sałatki. Ceny są tak od 9 do 14 euro.
Tylko jakie porcje jest.
Tylko że duże porcje, tak. Zupy macie różne. I też tu są jakby w różnych cenach, ale one są obfite. Morskie historie. No morskie historie tutaj zasadniczo to jest 17, 13, 17 euro. Nieśmiertelne curry, bo co by jedli Anglicy? Curry są różne i tylko można sobie zamawiać tutaj jakby też części składowe, czyli czy chcecie krewetki, kurę, świninę, tylko warzywa lub wołowinę. A ja, no są to różne, no to są dania, drugie dania są generalnie rzecz biorąc w granicach 10-15 euro.
Ja mówię o sałatach.
Dla proszę, dla tych, którzy mięsa nie jedzą.
A może ja będę jeść to mięso nie jedzą.
Nie wiem. A tu są makarony i ja jeden mam. A no właśnie, który ja mam?
Jeden z nich jest bardzo dobry, a reszta taka sobie. No, przynajmniej dla mnie. Dobra, dojechało pierwsze zamówienie. Dojechało pierwsze zamówienie, to jest tempura Ines. A to jest Thai Village salad z krewetkami. Bardzo dobry, bardzo świeży smak. Polecam. No i przyszło, no to ja podziwiam Ines przy tej temperaturze zupka, co to jest? Tom yum z krewetkami.
Tak. To znaczy bardzo znana zupka.
Bardzo znana zupka.
Tak.
Ta zupka jest bardzo znana. Dlaczego jest ta zupka znana? Bo tą zupkę je Ines. A ja mam takie cudo, to są te szklane, Boże, jakie z czego, to ryżowe te makarony z krewetkami, ale bardzo zacna sprawa, bardzo smaczne. Polecam. O, polecam, jak tu traficie. No cóż, zjedliśmy sobie tajskiego żarcia. Tam jest rybna knajpa Santa Marina. Byliśmy dwa razy, pierwszy i ostatni raz. I co? Wracamy na parking. Inesku, pomachaj Państwu, bo już się żegnamy. Pa, pa.
Bye.
I co?
Do następnego filmu.
Dobra. I do następnego filmu, tak jest. Podobało się, lajkujcie, zapisujcie się na subskrypcję. A w przyszłym tygodniu film o finansowaniu nieruchomości na Cyprze, czyli kredytach, kredytach bankowych, kredytach deweloperskich, które może uzyskać tutaj Polak, który chce zakupić nieruchomość. Do widzenia.